Sponsorem audycji jest Costa Agent. Z nami znajdziesz swój wymarzony dom nad Morzem Śródziemnym w Hiszpanii.
Dzień dobry, Cezary Andrzejczyk, to są Dialogi. Dzisiaj w odcinku o nieruchomościach komercyjnych i o tym, jak wygląda inwestowanie w nieruchomości komercyjne w Polsce, również przez inwestorów zagranicznych. Pan Mateusz Skubiszewski, dyrektor Departamentu Rynków Kapitałowych B N P Paribas Real Estate, czyli taka jednostka wyspecjalizowana właśnie w doradztwie czy w, w, w pomaganiu klientom w transakcjach na rynku nieruchomości komercyjnych. Jak spojrzymy na rynek jako całość teraz, mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, um, obyśmy żyli w ciekawych czasach, kiedyś ktoś powiedział. No chyba żyjemy w ciekawych czasach, ale też w czasach dużej ostrożności inwestorów, jeśli chodzi o takie ryzyka geopolityczne, a umówmy się, niestety Polska na tej mapie geopolitycznej chyba troszkę e, traci przez to, co się dzieje wokół nas i przez niepewności geopolityczne w regionie. A jak to się odbija, jak reflektuje na rynek?
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. No, sytuacja rzeczywiście jest dość ciekawa, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości komercyjnych w naszym kraju. My jesteśmy bardzo specyficznym rynkiem. Można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt pięć procent inwestycji w nieruchomości komercyjne w Polsce jest realizowanych przez inwestorów zagranicznych z kapitałów pochodzących spoza naszego kraju. No, ciśnie się na usta od razu pytania, jaka może być tego przyczyna. No, przyczyną tego jest to, tak, praktycznie wszystko.
dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli praktycznie wszystko.
No, każda większa transakcja to jest inwestor zagraniczny, tak, tak.
Okej.
E, tak to niestety wygląda i na pewno powodem tego nie jest to, że w Polsce nie ma kapitału, który, który chciałby, chciałby zainwestować w nasze nieruchomości komercyjne. Co do jakby tego, jak te nieruchomości funkcjonują, jak one działają, jakiej są jakości, my nie mamy się czego wstydzić, to jest top europejski, to jest top światowy. Jedyny problem, który mamy, to jest to, że nie mamy instrumentów, które umożliwiałyby inwestowanie w te nieruchomości. I tutaj powracamy cały czas do tematu naszych polskich funduszy inwestujących w sektor nieruchomości, do tak zwanych R E I T-ów. Cały czas my jako Polska nie możemy się uporać z legislacją, która umożliwiłaby inwestorom prywatnym inwestować wspólnie w nieruchomości o większej wartości. W zasadzie to, co oferuje w Polsce w tym momencie rynek inwestycyjny dla nieruchomości, to jest tak naprawdę to są inwestycje albo indywidualne, albo nabywanie jednostek uczestnictwa w funduszach zagranicznych, które są zarejestrowane poza Polską i inwestują tak naprawdę na rynkach światowych w nieruchomości. No i ta sytuacja trwa, trwa od wielu lat. Niezależnie od tego, jak dobrze się rozwija nasz rynek, jak dobrze performuje ten rynek. Natomiast obecnie można powiedzieć, fakty są takie, że on jest w zasadzie zarezerwowany tylko i wyłącznie dla inwestorów zagranicznych, no bo ciężko sobie wyobrazić, że osoba fizyczna, inwestor indywidualny z Polski będzie w stanie zainwestować pięćdziesiąt milionów złotych w nabycie takiej średniej wielkości nieruchomości komercyjnej, czy to będzie sklep spożywczy, park handlowy, czy, czy, czy jakiś tam mniejszy magazyn. Nie mówiąc już o nieruchomościach, które wartościowo są dużo, dużo większe, ich wartość wynosi sto milionów złotych, dwieście czy trzysta czy czterysta, tak? Bo tego typu transakcje również się odbywają i są w tej chwili realizowane na rynku.
No dobrze, a jak spojrzymy sobie tak wolumenowo na liczby, to jaki wpływ sytuacja geopolityczna w naszej części Europy i to, że Polska jest krajem ościennym i na, za naszą granicą wschodnią toczy się wojna, wpłynęło na, zakładam, spadek zainteresowania i też wolumenu pieniędzy napływających na ten rynek w tych ostatnich kilku latach. Ponad trzy lata już minęło od rozpoczęcia konfliktu na linii Rosja-Ukraina. Jak tu obserwujecie tendencje? Co się dzieje, jak inwestorzy patrzą w ogóle na nasz kraj? Bo zakładam, że to będzie się przekładać również na inne sektory, nie tylko na nieruchomości komercyjne.
Znaczy, można powiedzieć, że ten, ten sektor nieruchomości komercyjnych, on jest też o tyle specyficzny, że inwestycja w ten sektor jest bardzo długoterminowa. No, nikt nie inwestuje w sektor nieruchomości komercyjnych na okres, można powiedzieć, roku, dwóch lat, trzech lat.
Mhm.
Przeważnie ten horyzont jest ustalony w takich przedziałach, to jest pięć, pięć lat, potem do dziesięciu lat albo i dłużej, tak?
dziesięć lat.
Dłużej.
I teraz y, Trzeba wziąć pod uwagę, że to, co się dzieje i w Polsce, i to, co się dzieje u naszych sąsiadów, no bardzo wpływa na decyzje inwestycyjne podejmowane przez kapitał zagraniczny. Szczególnie jeżeli musi on wziąć pod uwagę, że te pieniądze, które są tutaj inwestowane, powinny działać, powinny, powinny działać i funkcjonować bezpiecznie w tej, w takim długim okresie czasu.
No dobrze. Wy jako jednostka wyspecjalizowana w doradztwie przy tego typu transakcjach już jesteście dość długo na rynku. Z jakimi głównie transakcjami w ostatnim czasie stykamy się? Jakie transakcje odbywają się na polskim rynku? Jakich dotyczą mniej więcej przedziałów? O czym możemy mówić? Uwzględniając te spadki spowodowane no, tym zmniejszonym jednak zainteresowaniem, bo przed programem sobie rozmawialiśmy, pan mówił, że widać te spadki, że to jest dużo mniej tego kapitału, który napływa niż jeszcze kilka lat temu.
Mhm. Tak, no jakby jeżeli możemy mówić o takich twardych liczbach, to po pierwszym półroczu ten nasz rynek, yy, nasz rynek wygenerował transakcji w tym sektorze nieruchomości na kwotę około trochę powyżej miliarda siedmiuset milionów euro. No dla porównania w tym dobrym, w tym dobrym okresie, kiedy nie, nie było tej sytuacji, która teraz jest, to było co najmniej dwa razy tyle.
Okej.
I teraz tak, ale żeby by...
Czyli spadek około pięćdziesiąt procent, jeśli chodzi o wartość.
tak, ale żeby być uczciwym, ten spadek nie wiązał się tylko i wyłącznie jakby z sytuacją geopolityczną, natomiast on wiązał się również z, z wysokością stóp procentowych, et cetera, et cetera.
Mhm.
To było bardziej złożone, ale ta sytuacja, że podczas kiedy rynki w innych krajach europejskich, tudzież ościennych, jakby odzyskują płynność i zyskują na wartości, nasz rynek niestety, jego dynamika, dynamika wzrostu jest dużo niższa. I przyczyny, taką główną przyczyną tego jest taka, to jest to, co powiedzieliśmy, że inwestorzy dominujący na naszym rynku zagraniczni, którzy mają w tym sektorze komercyjnym dziewięćdziesiąt pięć procent rynku, oni bardzo ostrożnie patrzą na ten rynek w kontekście tych swoich długoterminowych inwestycji, a ponieważ nie mamy inwestowania kapit- możliwości inwestowania kapitału polskiego, bo nie mamy do tego struktur, no to nie mamy no to nie mamy tego wolumenu, który jest generowany przez kapitał lokalny. We wszystkich krajach ościennych, można powiedzieć, i w wszystkich europejskich, ta struktura rynku podziału Jak, jak wygląda proporcja między kapitałem zagranicznym a kapitałem lokalnym na rynku inwestycyjnym, to jest mniej więcej pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tudzież czasami w tych takich powiedzmy krajach starszej, starszej Europy typu Francja, Niemcy, lokalny kapitał jest nawet, dochodzi do siedemdziesięciu procent. My mamy sytuację zupełnie odwróconą i teraz jak to wszystko poskładamy, no to my jesteśmy tym rynkiem, który jest bardzo, e, e, bardzo wystawiony na to, jak będzie go postrzegał inwestor, inwestor zagraniczny i tak naprawdę my konkurujemy w tym momencie z innymi krajami europejskimi, konkurujemy też ze światem, tak, jeżeli chodzi o nieruchomości komercyjne, bo na naszym rynku inwestują również bardzo, bardzo aktywnie i Amerykanie, i, i Afryka Południowa, i, i Japończycy, i Koreańczycy. Także my w tym momencie jakby z naszym produktem konkurujemy, można powiedzieć, ujmując temat bardzo szeroko, z całym, z całym światem. Pan redaktor zadał jeszcze pytanie, co się u nas dzieje i co się tak naprawdę w tym momencie, jakie transakcje są realizowane.
Jakie transakcje głównie, co tam? Tak.
Takim liderem rynku, czy można powiedzieć podsektorem, który tak się wybija i jest w tym momencie taki bardzo atrakcyjny, to jest na pewno sektor nieruchomości logistycznych i przemysłowych.
Mhm.
Bo tutaj można powiedzieć, że
Czyli co? Dajmy przykłady, żeby widzowie zrozumieli, o jakich my tutaj nieruchomościach mówimy.
mówimy o centrach logistycznych, o magazynach, o magazynach takiego wysokiego składowania.
Okej. Czy takich centrach outsourcingowych?
Nie, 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 nie. Tu chodzi o jakby tak, gdzie się chodzi o powierzchnię, gdzie się składuje nierucho-, gdzie się składuje towary, jak również o nieruchomości, które służą produkcji.
Okej. Czyli zakłady produkcyjne.
Zakłady produkcyjne, dokładnie tak. Czyli te, te obszary, ten obszar jest, jest jakby taki, można powiedzieć, liderem.
Mhm.
Dodatkowo w segmencie nieruchomości handlowych całkiem sporo się dzieje. W zeszłym roku też było sporo transakcji w tym, w tym obszarze. My się też bardzo aktywnie tym segmentem zajmujemy, jednym i drugim, o którym wspomniałem. Jeżeli chodzi o sektor nieruchomości biurowych, tutaj mamy troszkę spowolnienia, ale można powiedzieć, że przez to, że te co najmniej dwa trzy lata tych transakcji W obszarze nieruchomości biurowych było relatywnie mniej, też się mniej budowało nowych tych nieruchomości, to ten apetyt, czy powiedzmy zaczyna brakować powierzchni na rynku i w związku z tym ten towar, który jest bardziej deficyt, deficytowy, zazwyczaj staje się też naturalnie bardziej atrakcyjny z czasem.
Tak.
No i teraz obserwujemy, że już mamy te sygnały, że coraz więcej tych, coraz więcej inwestorów interesuje się również tym sektorem.
To teraz przez chwilę porozmawiajmy o tym, o czym pan już kilka razy wspomniał. Chodzi o te dysproporcje w porównaniu do innych krajów Europy, ale nie tylko, jeśli chodzi o inwestowanie przez kapitał zagraniczny i polski. U nas ta dysproporcja jest ogromna. Bo jeśli mówimy o dużym kraju, nawet patrząc na całą Unię Europejską, jesteśmy naprawdę dużym rynkiem. W każdym możliwym segmencie naprawdę mamy, mamy potencjał, a dziewięćdziesiąt pięć procent kapitału, który wpływa na rynek nieruchomości komercyjnych, to jest kapitał zagraniczny, to coś jest mocno nie tak. Już nie tylko w zestawieniu z innymi krajami, ale w ogóle według takich reguł biznesu. Dlaczego tak się dzieje? Czy to jest głównie kwestia złych struktur i niedopasowania regulacji, czy braku regulacji do tego, jak rynek się rozwija, jakie jest zapotrzebowanie? Bo pan mówi, że kapitał lokalny jest, tylko ten kapitał lokalny nie ma po prostu dróg i ścieżek, którymi mógłby razem z tym kapitałem zagranicznym inwestować. I tym samym P K B nam nie urośnie, tak jak mogłoby urosnąć potencjalnie, mimo geopolitycznych czynników zagrożenia.
Co, co więcej, ten kapitał lokalny będzie wypływał poza granice Polski, bo tak, będziemy inwestować w fundusze, które są, które są tworzone w innych, w innych krajach.
Po prostu będziemy inwestować w innych krajach.
No, długoterminowo taka polityka tak naprawdę osłabia, bardzo mocno osłabia lokalny rynek i jest bardzo negatywna. I nikt, nikt tak naprawdę z ludzi, którzy profesjonalnie zajmują się ty, tym rynkiem, no nie jest w stanie wytłumaczyć logiki, która za tym stoi, bo to jest naprawdę długoterminowo bardzo szkodliwe, tak? My się będziemy pozbywać tego kapitału, który był, który został wypracowany w Polsce i on będzie inwestowany gdzie indziej, bo nie będzie, bo tak jak wspomniałem, jeżeli ja mam nadwyżki, powiedzmy przez całe życie y, y, zarobiłem sobie określoną kwotę pieniędzy i pal licho, jeżeli zarobiłem tyle, że jestem w stanie kupić jako inwestor indywidualny mieszkanie, tak, czy dla dzieci, czy dla kogoś, które mi potem będzie pracować na, na moją emeryturę, to jeszcze mi się co uda. Ale ile, ilu mamy takich obywateli, którzy nie są w stanie przy obecnym cen, przy obecnym stanie rynku nieruchomości właśnie mieszkaniowych odłożyć tyle, żeby nabyć takie mieszkanie.
Tak.
I oni nie mają wyboru zainwestowania w ten sektor, który jest bardzo stabilny i daje stabilne, bezpieczne zwroty. Oni są wystawieni na rynek pieniężny, który jest bardzo skomplikowany, bo im się proponuje fundusze obligacyjne, fundusze pieniężne, hedgingowe, takie, śmakie i owakie. Naprawdę to jest dopiero skomplikowany sektor rynku, ale on jest dostępny dla inwestorów indywidualnych, więc naprawdę A fundusze typu R E I T, który miałby strategię taką, że inwestuje w strategie, które są w nieruchomości, które są wy-, długoterminowo wynajęte w takim i takim sektorze i będą określone zwroty dawać, one nie są dostępne.
A fundusze typu R E I T nie są dostępne. I będą określony zwrot po prostu dawać.
No i to jest, i to jest tutaj ten paradoks, o którym, o którym mówimy. Efekt będzie taki, że z czasem ci, których będzie na to stać, coraz więcej będą inwestować za granicę, bo tego nie można za granicą, tego nie można obecnie zabronić. Mamy też bardzo duży trend, widzimy inwestorzy indywidualni po tym, jak już się na, ci, którzy mają, dysponują większą, większymi zasobami, po tym jak się nasycili, jeżeli chodzi o nieruchomości mieszkaniowe, kupili jedno, dwa, trzy mieszkania w Polsce, teraz zaczynają kupować, nie wiem, w Hiszpanii, we Włoszech, et cetera, et cetera, tak? Tego kapitału już tutaj on nie wróci, bo to jest długoterminowo zainwestowany. To, to nie jest tak, że transakcje na rynku nieruchomości odbywają się, wie pan, nie kupuje pan mieszkania potem, żeby sprzedać go po roku czy po dwóch. No robią tak fliperzy, ale nie ludzie, nie typowy jakby klient, który po to inwestuje w nieruchomość, żeby inwe-, zainwestować te środki na długi, długi okres czasu. My się jakby, no nie wiem, nie uczymy. Ja, my pracujemy na co dzień z inwestorami z krajów takich tutaj wszystkich ościennych.
Nawet nie mówimy o tych dużych krajach unijnych, tylko o krajach z regionu Europy Środkowo-Wschodniej.
Nie, nie mówię o dużych krajach Unii, mówię, tak, mówię o Czechach, mówię o Słowakach, Węgrzy, Rumuni, Litwini.
Czecha, Czechy, Słowacy, Węgrzy. Mhm.
Oni wszyscy, oni wszyscy tutaj inwestują w Polsce, nie ma z tym problemu. Co więcej, jest ich coraz, coraz więcej, tak? I chwalą sobie nasz rynek, chwalą sobie płynność, chwalą sobie standardy, chwalą sobie jakość. Wszystko jest okej. Ale no niestety mamy tutaj, niewątpliwie mamy tutaj jakiś problem w naszym kraju.
To na koniec zapytam o jakieś takie prognozy, czy pewną projekcję na te lata, które przed nami. Jesteśmy już w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy gdyby nie nastąpiło jakieś mocne nasilenie tych ryzyk geopolitycznych, to czy są jakieś szanse na to, żeby rynek nieruchomości komercyjnych troszkę jeszcze dostał kopa? Czy są jakieś sygnały, które mogłyby na to wskazywać? Czy raczej czeka nas stagnacja, tudzież jakieś dalsze spadki?
Znaczy ja nie sądzę, że Powiedzmy, jeżeli w, w tej kwestii geopolitycznej jakby wiele by się nie zmieniło, no to uważam, że ten rynek pewnie będzie trochę rósł, ale ta dynamika wzrostu e, raczej nie będzie taka, że wrócimy w ciągu roku do poziomów, które mieliśmy przed, e, przed wybuchem wojny na Ukrainie, w Ukrainie. E, I pewnie będzie, to będzie rosło, ale potencjał wzrostu w rynku samym sobie jest ogrom, dużo, dużo większy niż on będzie. I to też jest kwestia napędzania gospodarki, napędzania sektora budowlanego. Wiemy też, że sektor mieszkaniowy jakby no traci troszkę na dynamice, ceny osiągnęły, ceny są tak wysokie. O, to jest może bardzo ciekawy wątek, panie redaktorze.
Mhm.
Można powiedzieć, bo to już mówimy, że ceny na rynkach, e, e, że tutaj było tak dużo inwestycji na naszym rynku mieszkaniowym, ponieważ te ceny były cały czas bardzo atrakcyjne, a za granicą e, nieruchomości nie były, e, nie były aż tak atrakcyjne. W nieruchomościach komercyjnych sytuacja jest zupełnie inna. To ceny cały czas my jako rynek jesteśmy bardzo atrakcyjni.
Czy jesteśmy tańsi niż inne kraje Europy?
Tu nawet nie, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia ceny, bo są również też kryteria jakościowe, bezpieczeństwa zwrotu, et cetera, et cetera.
Okej.
Ogólnie jesteśmy cały czas bardzo, bardzo atrakcyjni i tutaj jesteśmy rynkiem bardzo konkurencyjnym do, nie wiem, Hiszpanii, Włoch, tego typu krajów, czy nawet Wielkiej Brytanii obecnie, po rynek mieszkaniowy już niekoniecznie.
Rynek mieszkaniowy już niekoniecznie.
I teraz nie ma alternatywy tak naprawdę.
Mhm.
No bo nie ma jak zainwestować.
Czyli trochę jesteśmy w takim potrzasku, można by powiedzieć, związanym z tym, że regulacje są żadne, no bo brakuje regulacji, które by w jasny sposób umożliwiły również zwykłym obywatelom inwestowanie poprzez fundusze typu R E I T w nieruchomości komercyjne, a rynek mieszkaniowy, no wiadomo, ceny galopują z wielu różnych innych mm, przyczyn. Bardzo dziękuję. Mateusz Skubiszewski, de-, dyrektor Departamentu Rynków Kapitałowych B N P Paribas Real Estate, był gościem dialogów. Będziemy wracać do, te, do tych tematów i będziemy zapraszać kolejnych gości, ekspertów, żeby wyjaśniać wam, jak te sektory funkcjonują, gdzie można zarabiać, gdzie jest trochę trudniej inwestować. A żeby dowiedzieć się tego wszystkiego, oglądajcie telewizję biznesową. Do zobaczenia.
Sponsorem audycji jest Costa Agent. Z nami znajdziesz swój wymarzony dom nad Morzem Śródziemnym w Hiszpanii.